Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na haul prezentowy. Mam tu y, prezenty dla dzieci, tylko i wyłącznie dla dzieci. Nie mam tu prezentów dla dorosłych. Także będą zabawki i ubrania z, z różnych sklepów. No nie, w sumie tak dużej różnorodności nie ma. I tak, dla kogo my kupujemy? Mamy dziewczynkę sześć lat, mm, znajomych, mm, dziewczynka w wieku Santiago dwa i pół roku, malutka, ma osiem albo dziewięć miesięcy, dziewięć miesięcy chyba będzie miała, yy, i Santiago. Także cztery, Santiago ma dwa i pół roku, cztery, czwórka dzieci. I teraz się zastanawiam, od kogo zacząć, może od najstarszej. Zaczniemy to. A, jeszcze zapomniałam powiedzieć, bo ta jedna y, dziewczynka sześcioletnia to ma urodziny osiemnastego grudnia, także my jeździmy na urodziny, to już zostawiamy im dwa prezenty. U nas tak między znajomymi, dziećmi zawsze robimy sobie prezenty, robimy dzieciom prezenty, nie sobie. Ym, takie dwa, pomiędzy dwadzieścia do trzydzieści euro wydajemy gdzieś na święta. Ym, no na urodziny trochę więcej. Także tak, dla sześciolatki. Yy, kurczę, odbija mi się światło. Zestaw do paznokci Nail Art Studio. Macie, słuchajcie, lakier, macie ten brokat. To jest z firmy Crazy Chick. O. Nie wiem, czy tak będzie widać. Co tutaj jest? Poczekajcie, może coś tu przeczytam po angielsku. Custom Nail Polish Applicator, Sponges, gąbeczki jakieś właśnie. Nail dryer. Aha, wiatraczek. Słuchajcie, jest ten no wiatraczek. O, nie wiem, czy widać, czekajcie, o to. Do suszenia paznokci. No, jakieś lakiery, brokaty, pilniczek. I taka, wiecie, cała stacja. Może tu można też y, moczyć sobie coś? Nie wiem, pieczątki, o, także to. I to kosztowało dwadzieścia trzy funty, bo to kupiliśmy w Irlandii Północnej. Co najlepsze, Irlandia Północna ma wszystkie sklepy otwarte, a u nas jest wszystko zamknięte. A że mieszkamy niedaleko granicy, to jakiś czas temu byliśmy tam, żeby to po prostu na zakupach. Tak, kolejny dla niej to będzie jeden prezent, yy, powiedzmy na urodziny, a drugi prezent to druga część to są ubrania, bo słuchajcie, oni zawsze do nas ubrania, dla Santiago przynoszą i rozmawiałam z drugą koleżanką i pytam, jakie może zabawki, co tam dziewczynki potrzebują i ona mówi, wiesz, to ja to wolę nawet ubrania. Także w tym roku kupiłam też po jednej zabawce i po prostu ubrania. I tak, dla tej sześciolatki proszę. Sukienka w Nexcie. To jest z Nexta, tylko że ja pojechałam do outletu. Zobaczcie, taki kolor. O, teraz będziecie widzieć, jaki to jest kolor. To jest na sześć lat, ona ma tutaj zameczek. Taka fajna, no fajna koronka. I to kosztowało, słuchajcie, piętnaście funtów, a przecenione było z trzydziestu ośmiu.
Także to w outletach, wiecie co, no są fajne ceny w Nexcie Outlet. To jest i tak, dla niej jedna sukienka i, i koszulka taka z krótkim rękawkiem. Jest napisane Raspberry Toast, czyli malinowy toast. Zobaczcie, cztery funty kosztowała z dziewięciu. O, ma takie fajne rękawki. Myślę, że na lato będzie spoko. Tak mi się wydaje, że ona ma sześć lat, wiecie? Jeszcze tak na sto procent to ja bym nie powiedziała. Może mieć pięć, ale ona jest dosyć duża, wysoka, wiecie? Yy, o, po rodzicach. I takie dżeginsy niebieskie, troszkę wycierane. Też z Nexta, słuchajcie, nie ma metki, jest urwana. siedem pięćdziesiąt kosztowały. To były jakby w normalnej takiej cenie. One były siedem pięćdziesiąt. Także do tej koszuleczki myślę, że też spoko. Do bluzki. I to dla niej tyle. Dla tej dziewczynki. Teraz zaczniemy kolejne dziewczynki, młodsze. To tak, one z jednego domku jakby. Dla tej, powiedzmy, no dwa i pół roku zestaw do kuchni. To jest Morphy Richards. I co tutaj jest? Słuchajcie. Mm, czajnik, toster, ekspres do kawy, dwa talerzyki, jakaś tu widzicie chyba kiełbaska, jajko, bekon, dwie filiżanki, dwie łyżeczki, dwa widelce, dwie, dwa nożyki. Tu normalnie w tym ekspresie jest pokazane, że normalnie wodę można wlewać. O, super. Yy, bo oni, wiecie co, byłam ostatnio u nich i patrzyłam się właśnie, oni mają kuchnię taką z Ikei, tak jak Santiago ma taką z Lidla, to one mają z Ikei, tylko że nic nie miały w tej kuchni do zabawy, miały jakieś tylko takie normalne plastikowe miseczki. A Santi u nas ma, wiecie, ekspres do kawy i owocki do krojenia i tak dalej. Także no, po prostu myślę, aha, no już wiem co kupić, czekajcie, ile szukam ceny, osiemnaście funtów to kosztowało. Yy, ceny zabawek są takie same jak tutaj, bo nie, to nie było tanie, ale już wzięłam tam, bo byliśmy tam, a u nas jest zamknięte, nie wiem, chciałam mieć to po prostu z głowy. Także taki toster i tym podobne i drugą zabawkę wzięłam, to najwyżej dam do tej młodszej może dziewczynki, wiecie, chociaż to jest też trzy plus, ale one i tak będą się razem bawić tym. Yy, zestaw owoców, o, takich do krojenia. Santiago uwielbia to tym się bawić i zawsze jak ta, yy, jak one nas odwiedzają, to też się tym bawi ta jej dziewczynka, także to, to też do kuchni, to kosztowało dziewięć funtów, a u nas to kosztuje, w sklepie widziałam dwanaście pięćdziesiąt euro, także widzicie, ceny są podobne. On ma takie same, tylko on ma jeszcze jeden zestaw z warzywami, to są tylko owoce. Macie tam taki plastikowy nóż i się przykraja, bardzo dobre na motorykę, wiecie, bramki w ogóle. Dla dzieci do rozwoju. I tak z ubrań dla nich, ok, to dla tej starszej W Nexcie kurtkę kupiłam. Proszę, taka parka może bardziej? Różowa z kapturkiem. Tutaj wiecie, z tyłu jest o, dłuższa. Yy, ma śliczne kieszonki, zobaczcie, takie z falbanką. O, ona takiej róż teraz w kamerze, chociaż nie, dobrze wygląda ten kolor. I ma zamek, widzicie, takie różowe złoto. Nie wiem, czy będzie widać. I słuchajcie, ona kosztowała piętnaście funtów, a była przeceniona z trzydziestu, czyli pięćdziesiąt procent. Jest to taka, jest napisane shower resistant, czyli wiecie, od, jak się mówi? Od, nieodporna na wodę, tylko hmm. Widzicie, uciekają mi słowa, no nie, wiecie, rozumiecie, o co chodzi, przeciwdeszczowa, o. I to jest na, wiecie co, o, jeszcze nie powiedziałam, na trzy cztery latka, sto cztery centymetry. Także po zimie myślę, że zobaczymy, bo warto zawsze większe kupić, ale one, te z Nexta rzeczy są dosyć duże w sumie, wiekowo zawsze wychodzą trochę większe jakby, także, no ale lepiej kupić większą niż, wiecie, za mało. I dla niej, dla tej dwu i pół latki, też na trzy cztery to już jest sukieneczka. Patrzcie, jaka ładna. Nie wiem. Tu ma falbanki, zobaczcie. I ona ma, no taka ombre przechodzi, widzicie, w ciemniejszy. Patrzyłam, powinna się fajnie kręcić. Yy, zauważyłam, że małe dziewczynki to wszystkie, <laughs> nie wiem, może wszystkie, te co ja znam, yy, uwielbiają sukienki. I ona na przykład mówi, dla tej małej jakąś sukienkę nakłada, a ta starsza też chce tą sukienkę, bo akurat jej się to podoba, wiecie, falbanki i tym podobne. Także sukienka na pewno jej się spodoba. Z siedemnastu funtów na siedem pięćdziesiąt ona była. O. Także jest sukieneczka. I to dla tej starszej to tyle, a dla młodszej wzięłam... Hmm, może to nie będzie komplet jednak, ale wiecie, może oddzielnie nosić, tak. Leginsy, słuchajcie, z taką kiecką, to z Elsą. Z tych, z Frozen. O, one mają na tej spódniczce ma takie gwiazdeczki brokatowe i słuchajcie, trzy funty tylko kosztowało to. Yy, ta młodsza, wiecie, ma ubrania po starszej, to jest dwanaście osiemnaście miesięcy, ale zawsze fajnie, nie? Coś nowego mieć. I koszulka właśnie, <laughs> tylko wiecie, może za niebiesko, żeby to razem nosić. Na przykład do różowych bodziaków czy coś tam, to, a to do jakichś też innych spodenek będzie dobre. To słuchajcie, bluzeczka pięć pięćdziesiąt kosztowała, z jedenastu, też dwanaście i osiemnaście miesięcy rozmiar, to jest z Disneya, jak to widać. Tu o, w, co to jest? Fearless? Aha, czyli Fearless to, o Jezu, jak to się mówi po polsku? Bez strachu? No, Elsa się nie boi po prostu. I ma takie tu falbaneczki, o, taka błękitna.
I to dla tej młodszej. pięć pięćdziesiąt, to mówię. Mam tutaj herbatkę rumiankową z miodem, bo mi zasło już w buzi. I tak. Teraz co dla Santiago. Y, mam też ubrania, tylko z ubrań może Wam powiem szczerze, że no Santiago nie będzie się cieszył, także jakby mu chyba nie będę pakować ubrań, wiecie, w paczkę. Ewentualnie, wiecie, z czego by się cieszył? Z butów. Uwielbia buty, po prostu nie wiem. Ma psika, bzik, bzika na punkcie butów. Ym, z Amazonu przyszła wczoraj paczka bodajże, także mam z Amazonu kilka rzeczy, zamówiłam i jakiś czas temu mówiłam do Gabriela, że widziałam tutaj u nas w sklepie taki piesek robot. I mówię, wiesz, jak będziesz miał pieniądze, to może mu kupię to na święta, nie? Ja już mu zamówiłam jakieś prezenty, ale wiecie, jak będziemy mieli jakieś dodatkowe pieniądze, mówię, to możesz mu kupić taki dosyć fajny wygląda, myślę, że mu się spodoba. No i Gabriel kupił tego pieska, ale już mu go podarował, bo no u Gabriego to nie może być coś kupione i zostawione na później. Jak już jest kupione, to on od razu na siebie nakłada na przykład ubrania. Od razu. Także pokażę Wam karton, pokażę Wam pieska. No ale już jest, dostał, także nie wiem, czy Mikołajki będzie miał, czy nie. Słuchajcie, taki piesek. O, to jest firma Jo... O, nie wiem jaka to firma. Tu macie. Po prostu to kosztowało, słuchajcie, sześćdziesiąt euro, także jest sporo. To jest niby w sumie od pięciu lat, wiecie. No, RoboDash, o, Robotic Puppy that grows while you pet. Hmm. I później ja w sumie, wiecie co, pomyślałam, że może ten prezent wcale nie jest taki super, ten piesek, no ale jest w naszym domu. I się nazywa Bob. Proszę bardzo. Jest piesek, on, wiecie co, ma taką tutaj miękko i on się rozciąga po prostu. Macha ogonkiem, się rozciąga, w, no, później się ściąga, yy, wydaje odgłosy i on chodzi normalnie tymi łapkami, on ma tu kółeczka i świeci, świecą mu się oczy. Zaraz może wam go na chwilę włączę. I do tego ma piłkę. I on też robi mm, fetch, przynieść po prostu tą piłkę. Znaczy przyniesie, on ją będzie tak jakby kopał przed sobą. O, Bob. <laughs> I zaraz go zaprezentuję. I się się rozciąga. <laughs> Hi Bob, co tam słychać? I tutaj go się głaszcze, na przykład ma sensor. To on się rozciąga, a w drugą stronę się powinien ściągać. I mm, widać, jak mu się oczy świecą, nie wiem. Co tu się jeszcze... Wiecie, on będzie... I tu jak się naciśnie, to można nim chodzić, są strzałki po prostu. A, Bob, będziesz biegał?
Ot taka zabawka. Nie wiem, czy warto swojej ceny, powiem wam szczerze, no ale już jest w naszym domu. To może wyłączyć? No, wyłącza się. Trzeba przytrzymać dłużej. O, i tyle. sześćdziesiąt euro, no to sporo. Chociaż może trochę pracy kosztowało ten, y, ta zabawka. No i dobrze, no to Bob już opisany i tak, cztery małe rzeczy z Amazon. I podejrzewam, to jest tak, najlepszy chyba prezent będzie dla niego. To jest lampka. Lampka misio. Ona się ładuje na U S B. Ja wam pokażę. Jak zobaczyłam to, to musiałam to wziąć. Wiedziałam, że mu się spodoba. Słuchajcie, o taka o. I jest gumowa, także jak spadnie, się nie pobije. Ona ma tutaj mm, slot ten U S B. Proszę, świeci tak. I jest do tego pilocik. Proszę. Zobaczcie. I Santiago jak chodzi do... O, widzicie, się zmienia chyba na niebiesko teraz, czy nie? Do Gabriela do pracy oni mają w sklepie, wiecie, podświetlony napis. I mają właśnie ledy takie i z różnymi tymi kolorami. I on, proszę, na czerwono. I on bierze ten pilot i się bawi zawsze przed tym sklepem. I pomyślałam, że to naprawdę będzie coś super dla niego. I macie czerwony, macie żółty, jest fioletowy, zielony, o jaki fajny, niebieski, pomarańczowy, jakiś ciemniejszy niebieski i chyba różowy, czekajcie. To taki bardziej fioletowy wygląda. No i biały. I macie, możecie na czas, możecie na mruganie, po prostu on sam się będzie zmieniał powoli chyba. A nie, on będzie tak podskakiwał. A tu jak choinka jest namalowana. Będzie po prostu przechodził w kolory. Z, można trochę podjaśnić, podciemnić. Także wyłączyłam. O, tu jest tak. Będę teraz go wyciągać. No, myślę, wiecie co, myślę, że to będzie dla niego hit. I fajnie, że to wiecie, się nie tłuczące takie. O, włączyłam. Także no, to będzie chyba najlepszy prezent. Słuchajcie, nie pamiętam ile to kosztowało, ale to jakoś nie było takie dosyć drogie. To wszystkie z Amazonu rzeczy były dosyć tanie. Następnie zamówiłam mu kredki, crayonsy, silky crayons, to, czyli takie jedwabiste kredeczki. Można je też na mokro. Zobaczcie, blend by hand or with water, czyli możecie palcem po prostu je rozcierać, albo nawet wodą. O. Jest dwadzieścia cztery kolory. Były jeszcze większe, ale pomyślałam, że dwadzieścia cztery to jest wystarczająco dla niego, także zestaw kredeczek. To jest z Melissa and Do... Pieczątki, słuchajcie. Jest tu kilka kredek w środku. I zobaczcie, sporo tych pieczątek jest. Nie wiem, ile ich tu jest, trzeba było policzyć. I mają tu ten tusz, powiedzmy, tak to można nazwać. I co? I zobaczcie, tęcze, serduszka, kotki, jakieś kwiatki. Myślę, że to jest dobry prezent taki, wiecie, na też manualnie, żeby naćwiczyć.
I tyle. No, na papierze. On lubi teraz, rysuje kółka, długopisem szczególnie lubi, ale też kredkami. Dużo malujemy. A, właśnie zobaczyłam, że to jest cztery plus napisane, ale to nic. On spokojnie, spokojnie tym się będzie potrafił bawić. No i ostatnia rzecz. A, jeszcze później ubrania wam pokażę. Yy, zabawka taka. Nie wiem, czy będzie widać. To jest hmm, Motor and Senses. Woodpecker to jest dzięcioł. Yy, karmimy dzięcioła, po prostu jest młoteczek i z magnesem i są takie robaczki tutaj. No, możecie sobie po prostu zobaczyć to. I to na też na takie manualne te ćwiczenia. I się karmi ptaszka po prostu tymi robaczkami. <laughs> Nie wiem. Jakoś to się pojawiło mi, wiecie, jak szukałam czegoś i myślę, a może to będzie fajne. Zobaczymy. Wiecie, żeby on sobie ćwiczył ręcz, rączki. Wiecie, fine action, hand-eye coordination, natu-, natural observation and situational learning. Learning. Także to. To też kilka kosztowało euro, już nie pamiętam ile. I tak, przejdziemy może do ubrań już na koniec. Yy, ubrania. Kupiłam mu kurtkę w Guess. Kupiliśmy w sumie. Taką. To jest niby na cztery lata, słuchajcie, ale ja mu ją nałożyłam, to na długość jest spoko, rękawy tylko troszkę przydłuższe. Yy, ta kurtka będzie mu po prostu po zimie już, żeby mógł nosić. I myślę, że rękawy, zobaczymy jeszcze teraz przez te zimowe miesiące on podrośnie, bo to jest na cztery lata niby, czekajcie, nie wiem, czy jest napisane ile jakby wzrostu czterolatki powinni mieć, ale nie wiem. Może jest tu napisane sto dziesięć? No na sto dziesięć, o. Yy, to jest z firmy Guess, to już powiedziałam. Made in China, oczywiście, wszystko w China robią. Yy, czterdzieści dziewięć funtów, tak, funtów to kosztowało. Z siedemdziesięciu dziewięciu była przecena. Hmm, chyba najdroższa kurtka, jaką ma. Pamiętacie, zimową w Nexcie kupiłam. Yy, wtedy po prostu, wiecie co, w ten dzień to miałam taką ochotę na wydanie pieniędzy, a dla siebie nic nie kupiłam, ale przynajmniej dla dziecka zawsze można kupić i kupiliśmy mu też dres. Też w Guessie. Yy, też na cztery lata, ale no powiem wam, że one wyglądają te spodnie też na takie, jakie on ma na trzy latka. Także zobaczymy. Mm. Zawsze lepiej, no nie, większe kupić. Yy, tak, no, po prostu, o, taki szary. Yy, szary. Granatowy. I w Nexcie, wiecie co, jeszcze wam szybko pokażę, ale to już nie świątecznie. Dwa euro, dwa funty to kosztowała bluzeczka taka. O, zwykła, po prostu z tymi, ciapka, ciapkowata. I bluza cztery funty kosztowała taka z długim rękawem, to w Nexcie z kapturem. Ta bluza to może iść już do prania, bo ona wcale nie jest <laughs> duża. Yy, nasz Santiago dosyć jest wysoki dosyć. Tak mówią wszyscy ludzie, że on jest taki duży, duży. Czasami mi się wydaje, że jest, czasami mi się wydaje, że nie jest. No i tyle.
Dla Gabiego hmm, miałam kupić kurtkę albo buty, ale on już kupił sobie i wtedy kupiliśmy właśnie w Gessie też, w Gessie i w Timberland sobie kupił buty, to już nie będę wam pokazywać i już je nosi, także po prezencie. I po prostu, wiecie co, postanowiłam, że kupię mu może jakąś koszulę tutaj, jak już nasze te sklepy otworzą, po prostu taką z długim rękawem, już ma takie stare, to coś świeżego mu kupię i tyle. Koszulę, nie wiem, za trzydzieści do trzydziestu euro pewnie kosztuje coś takiego. A może więcej w sumie, no sama nie. No ale kupię mu taką jedną koszulę, żeby było coś pod ten, bo bardzo byśmy chcieli pojechać na wakacje, w, na krótki urlop taki tygodniowy w styczniu, także postanowiliśmy, że jakby sobie nie będziemy jakichś takich, wiecie, dużych prezentów robić, żebyśmy mogli pojechać, ale jeszcze to nie zdecydowane, bo zobaczymy, co tutaj, wiecie, będzie się działo ze wszystkim. Także tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie znać, czy Wam coś się spodobało z tego prezentów. Myślę, że może ktoś się też zainspiruje. I tyle. Do zobaczenia w następnym. Pa!